Ghaster kropka P L i to jest yy, nowy materiał z serwera Hypixela. Yy, ten, o Boże, jak to się... Hide and Seek. Zabawa w chowanego, yy, tak. No, no i poczekamy sobie, poczekamy. No. I co, coś miałem powiedzieć, ale zapomniałem. Nie wiem, dobra. Jeszcze dwie, jedna. E, e, e. Kim jestem? Kim jestem? O nie, jestem drewnem. Kurde, gdzie tu drewno może się schować? Takie białe drewno, białe takie. Mm, nie wiem, gdzie, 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 gdzie? Dobra. Nikt, nikt mnie nie zauważy. Dobra, nie ruszam się. Okej, dobra. Nikogo nie ma, dobra. A, i gram bez dźwięku, bo nie wiem. Nie wiem po co, czemu nie gram bez dźwiękiem. Ale dobra, czekajcie, ściszę sobie wentylatora. Dobra. Oj, we, wezmę sobie zmienię na chyba fans, coś takiego. O. Jak dostanę mieczyk, to od razu ciśniemy seekerów. No trzydzieści F P S-ów. A nie wiem, czemu miałem w tym, dlaczego to ja mam się dostać na serwer Angulara tak mało F P S-ów. Teraz mam trzydzieści, bo frapsem nagrywam. No. No dawać mi ten mieczyk! Ojej, no. O kurde! Dobra. Dobra, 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 dobra. Kurde, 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 kurde. Mm. O ku, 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 kurde, kurde. Dobra. Idą tu, idą. O, cicho, cicho, cicho. Poszedł, dobra. O, dobra, dobra, dobra. Poszedł. Aha. O kurde, dobra. Nie widział mnie. Jest czterech sigol, kurde. Czterech poszukiwaczy. Ciekawe, czy widzą mnie.
Dobra, nie ma nikogo. Tam jest jakiś bloczek, nie? Ale dobra, na razie nikogo nie ma. Jest już pięciu seekersów, a mnie na razie nikt nie znalazł. Czekamy, czekamy. Ja chyba raczej wolę być... Ech, nie wiem, seekerem chyba. O dobra, chyba mnie nie widzi. A mogę się tak podsadzać? A nie. A wezmę sobie... A tutaj mogę? Nie. Kurde. Tak to bym się poza mapę wyszedł. Dobra. Mm. Idzie, idzie tutaj, idzie tutaj, idzie tutaj. Idź, idź mi stąd, idź mi stąd, idź, idź mi stąd, idź mi stąd, idź mi stąd. Idź mi stąd! Powiedziałem ci coś! Głupku, idź mi stąd! Aaaa! Mm. O, ale... Mm. O mój Boże. Dobra, teraz my jesteśmy <clears throat> Seekersami. Dobra, teraz musimy kogoś znaleźć, bo... Bo przecież... A tutaj się losowo generuje, bo raz widziałem, że tu nie ma tego. O, muszę kichnąć. O. O kurde, sorry. Pewnie wam uszy pękły. Dobra. Może w toalecie ktoś będzie? No nikt. A, je, jeszcze znam jeszcze tutaj kryjówkę? Aha. Czyli nie. No nie wiem, ja się już pogubiłem. Kurde, no gdzie są te seekery? Znaczy, hidery. Dobra, ja będę lał wszystko, wszystko, wszystko. Wszystko, tuż, tak, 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 tak. Mhm.
Tu nie ma. Tu, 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 tu może ktoś... Aaaa. Niestety Hidersi przegrali. Znaczy wygrali, co ja gadam. No, no więc teraz jeszcze jedną mapkę, no i kończymy. No dobra, już jestem na kolejnej mapce. I to, to będzie jaka? Animal Village! Dobra, z Bogu. Nawet tą mapkę lubię, bo jest taka wielka. Mega wielka. No, no i naprawdę to jest super gra, naprawdę polecam. Wbijajcie. Ym, no super po prostu, nagrywajcie z tego, bo to jest fajne, naprawdę. Ja z tego będę często nagrywał. Albo T N T Run na Hypixela serwerze, albo coś jeszcze, jeszcze. Boom! O nie, jestem Seekerem! Nie! Nie lubię nim być. Nie. Nie, nie. Kurde. Nienawidzę być tym Seekerem. Ale dobra, mo może jakiś znajdziemy graczy. Bo tak nie może być. Dwie sekundy, jedna. Boom. Dobra, tutaj roślinki. O Boże, jakie rośliny, co ja w ogóle... Zwierzątka, znacie tu kogoś? Ktoś tu był? Aha. <laughs> Ale się schował, no kurde. On mi uciekł? Nie. Ty. Dobra. Kurde, no. Dobra. Wiedziałem tutaj, że był, bo <laughs> sam się tutaj chowałem, nie? No. Mhm, mhm. Ktoś tu jest? Halo? O co tu jest? Nie wiem. Dobra, musimy się postarać. Znaczy, muszę się postarać. Gdzie tu mogą być te ludzie, no? Człowieki.
O, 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 a, to są seekery. Tutaj, tutaj, tutaj coś będzie, coś, coś będzie, coś będzie, będzie. Chyba raczej nie. Dobra, parkour, kurde. Parkour! Ugh. Co, co ty w ogóle odwalasz? Eryk. Dobra. Jo. No ja cię, dobra. Teraz pójdziemy gdzieś tam. O, może kogoś znajdziemy. O, coś tu się poruszyło? Nie? Hmm. Jest, jest! Get out, motherfucker! Motherfucker! On mi uciekł? Nie, zabiłem go. Zabiłem go. Oh yeah! Dobra. Co, co to... Dobra, nie wiem. Kurde, gdzie, gdzie są oni? Jeszcze znałem... Tutaj gdzieś jakaś kryjówka była. Tylko dokładnie... Tak, chyba tu. O, tak, tak. Kurde, już sfailowałem. Dobra. To tu się da wskoczyć. Ale nie, tu nie, niczego nie ma. Kurde, dobra, sto dwadzieścia pięć sekund. Mhm. No kurde, no gdzie tu mogą być te człowieki? Dobra. A można się w ogóle zamienić w enchant? No. Wiadomo, że to ty, ty, co za koleś ty. No ile on ma tego? Dobra. Ciekawe, czy ktoś tutaj będzie. Chyba nie. O kurde! Był, był, jest, jest! Ahaha. Nie ma gdzie szans. O Jezu, jak się wystraszyłem, co za koleś. Uff. Dobra, trzy na... O, w ogóle gdzie ja idę? Hua.
Jakieś podejrzane bloczki. Halo, bloczki. Kurde, no nie ma. Nie ma, nie ma. W, jak ja stąd... Aha. Muszę znowu się wracać. dwadzieścia trzy sekundy. Szybko, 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 szybko. Muszę kogoś jeszcze znaleźć. Jeszcze jedną osobę. Mhm, mhm. Ty, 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 ty. czternaście, coś. Jest! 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 Craft, crafting! Crafting table! Kurde, no dedaj go, dedaj, dedaj, dedaj. Dobra, dednął. O ja cię kręcę, no nie. Ale przynajmniej dużo osób zabiliśmy. No, więc to tyle w tym odcinku. Jak się podobało, to daj lajka. A jak się nie podobało, to daj lajka. <laughs> No, no i subskrybuj, jeżeli chcesz być na bieżąco i żeby filmy pojawiały się częściej. Tak. No, no i... To, to tyle. No, to tyle już w tym odcinku. Jeszcze nagram jakieś tam odcinki, może ze Spliga, ale to później. No, no i trzymajcie się. Narka.